Cześć, witajcie, z tej strony Paweł Kamiński, a to jest nowe Summoner's Rift, czyli mapa do League of Legends. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ta bariera, której nie było, która blokuje mnie przed wyjściem, ale tylko przez pierwsze piętnaście sekund. Chodzi o to, żeby wszystkie osoby, niezależnie od tego, jak szybki mają komputer i jak szybkie mają łącze, mogły się dołączyć i wyruszyć z bazy w jednakowym czasie. Drugie, co rzuca się w oczy, to nowy sklepikarz. Każda strona ma swojego, potem pokażę wam tego po stronie czerwonej, a tutaj możecie zobaczyć taką istotę z wielkim wierzchowcem, która przywiozła rozmaity sprzęt. O, moja kamera nie jest najlepsza, ale jak oddalę, to będzie widać. Można tutaj rozpoznać sporo rzeczy. Dobra. Biorę z przyzwyczajenia nieco staffu i lecimy do dżungli. Bo w dżungli zmieniło się najwięcej. Oczywiście zmieniła się cała mapa, ale dżungla najbardziej. Nexus się teraz obraca, jest taki majestatycznie animowany. Wieże po stronie niebieskiej to tacy wojownicy z młotami. Inhibitor też się obraca. No jest więcej animacji, więcej efektów. Jak widzicie, mapa jest ta sama, w sensie zmieniła się minimapa, zmieniły się tekstury, zmieniły się kolory, ale Riot zapewnia, że nie zmienił się ani kształt mapy, ani odległości. Wszystkie ściany, przez które dało się przeskoczyć flashem, są takie same. Wszystkie miejsca, gdzie dało się postawić czujki przez ścianę, są takie same i generalnie pod tym względem starali się już nic nie korygować. Więc jeśli się przyzwyczailiście do mapy, to będziecie mieli dokładnie takie same odczucia teraz podczas grania. Będziecie mieli, bowiem nie wiadomo, kiedy ta mapa się pojawi. Mówi się, że w przyszłości, mówi się, że może nawet po Mistrzostwach Świata. Na razie jest na serwerze P B E i też jest jeszcze niekompletna, na przykład sklepikarz nie ma głosów. Natomiast można zobaczyć takie fajne rzeczy jak to, czyli animacja potworów. Wszystkie potwory mają swoje własne animacje, a najbardziej efektowną ma oczywiście największy potwór, czyli smok. Pewnie zdążymy tam dojść. Chodźmy jednak tędy, zobaczmy sobie krugów, czyli skalniaki. Nowe potwory, które zastąpiły golemy. Tu jest taki gustowny wodospad. Rzeka, nie ma efektu chodzenia po wodzie, ale może dlatego, że jest płytko. No dobra, poczekajmy na smoka. O, jest. Gdzie przyleciał, ale jeszcze nie można go zaatakować. Teraz przeskoczy tutaj, wyląduje i dopiero dokładnie w drugiej minucie trzydziestej sekundzie staje się aktywny. Tak jak być powinno. I tak wygląda smok. Piękny i majestatyczny. Ten stary był trochę biedny jednak, zwłaszcza w porównaniu z baronem. Dobra, przejdźmy jeszcze raz przez dżunglę. Rzućmy okiem jeszcze raz na skalniaki, czyli krugów. Ciekaw jestem, jak gracze będą ich nazywać. Kamyczkami? Na pewno każdy stwór doczeka się jakiejś ksywy. O, jak widzicie, one są w stanie spoczynku i dopiero jak podchodzimy, to zaczynają reagować na gracza i też patrzą się za nim. U krugów to akurat słabo widać, ale obracają głową tam, gdzie jest gracz. Najlepiej to widać właśnie przy czerwonym, który teraz ma swoją nazwę i nazywa się Brambleback. O, widzicie, one się wściekają, jak widzą gracza i gapią się tam, gdzie on jest. Gapią się?
No, tak trochę się gapią. Generalnie przeciwnicy mają tego nie widzieć, że ktoś się na nas gapi. O, tu ptaki widać, że wodzą za nami wzrokiem. Ptaki zastąpiły wrajty, tudzież upiory.
Our spirits have merged.
Taka banda kurczaków, nie wiem dokładnie co to jest. Po angielsku nazywają się Razor Beak, czyli ostry jak żyletka dziób. Przechodzimy przez środek. Można rzucić okiem na nowe miniony.
Life speaks through us.
Strona niebieska ma takich piechociarzy z młotami i magów z niebieskimi laskami. Strona czerwona z kolei ma piechociarzy z toporami i magów z czerwonymi laskami.
Send their spirits to the wild.
Więc jak widzicie, różnice są dość znaczne i miniony są całkiem ładne. O, tak to wygląda. Dobra, nie jesteśmy tu, żeby zabijać miniony, tylko żeby oglądać mapę.
Our spirits have merged.
Chodźmy rzeką. Krzaki się animują, tak jak były do tej pory. Oczywiście tego też przeciwnik nie widzi. Tu mamy jakieś rozpadliny.
Our journey continues.
A tu mamy wilki, które nawet zabiję, żeby wam pokazać to, o czym mówiłem wcześniej, czyli animację wyskakiwania. Potrzebna nam będzie minuta czekania, ale no dobra, smite, co nam szkodzi. Dobra, zniknęły. Jak widzicie, tutaj jest grota, jest cztery czterdzieści cztery, więc rzućmy tylko okiem na niebieski.
Life speaks through us.
O, teraz to jest Sentinel, taki wielki golem i takie dwa niebieskie kamienie strzelające laserami. A tu jest Gromp, czyli ponurnik, chyba mój ulubiony stwór, zastąpił upiora, jest wielką ropuchą.
Our journey continues.
I ma swoją własną nieckę wreszcie, nie jest takim wyrzutkiem sterczącym gdzieś z boku. Ok, wracamy tu, jeszcze trzydzieści sekund, więc pokręćmy się w pobliżu. Mapa jest ciemniejsza i ma to swój konkretny cel, bowiem Riot chce, żeby lepiej było widać wszelkie umiejętności i czempionów.
Our spirits have merged.
Na pewno jest to z korzyścią dla e-sportu i dla L C S-u. Riot chce, żeby to się dobrze oglądało, więc na ciemniejszej mapie, jak widzicie, tego Udyra widać bardzo wyraźnie. O, i to była animacja wilków.
Gaze upon us in
One wyskakują z pieczary, inne potwory robią inne rzeczy. Generalnie dużo się dzieje teraz na mapie, więc jeśli ktoś jest dobrym junglerem i ma dobrze obliczony czas, kiedy pojawiają się wszelkie stwory, to będzie mógł sobie oglądać te animacje.
Right of the ancients.
Nasze potwory popchnęły wieżę, stwory właściwie, miniony jak kto woli. Zależy, w jaką wersję gracie. Chciałem to nagrać w wersji polskiej, ale okazało się, że stwory w dżungli nie mają jeszcze tłumaczeń na polski, więc musiałem zostać przy angielskiej. Zresztą nie mam pojęcia, ile osób gra na wersji polskiej, na ile na angielskiej. Ja gram na angielskiej. Dobra, jedziemy wieżę i jak się przyjrzycie, to zaobserwujecie, że ona się będzie stopniowo rozpadać. O, właśnie teraz. Tak samo jak wieża na Howling Abyss, ona się niszczy w miarę postępów meczu i w miarę jej atakowania. Popchnijmy linię i zniszczmy ją do końca, co nam szkodzi.
Cleansing.
Nie wiem, czy starczy minionów, ale najwyżej.
Our journey.
No dobra, nie chcę tankować strzałów bez sensu, więc cofnijmy się jeszcze raz. Szybkie popchnięcie, na szczęście Udyr jest w tym bardzo dobry.
Ashes.
I niszczymy wieżę do końca. Jak widzicie, już się ujawnia to, co jest pod nią, czyli pusta przestrzeń i ona się zapada do takiej studni.
Has destroyed a turret.
O. Jak widzicie, też ma inny kształt. Wieże po stronie niebieskiej i po stronie czerwonej mają zupełnie inny kształt.
One spirit must fly free.
No dobra, przebiegnę się jeszcze przez dżunglę, żebyście mogli zobaczyć sobie wszystkie te elementy, które nas interesują. Tutaj jest niebieski buff widoczny z przodu. Widać wyraźnie, że obraca głową za nami. O, jak się patrzy tam, gdzie jestem. Tutaj są wilki widziane z tyłu. Śpią i budzą się, jak przechodzimy. Tu są jakieś niebieskie mazioje.
Heart flame.
Tu jest wieża, której nie damy się trafić. Jesteśmy w końcu Udyrem, wieże nam nie straszne. Tu jest czerwony buff, czyli Brambleback widziany z tyłu.
Our journey continues.
No i jeszcze raz krugowie widziane od tej strony, takie dwa kamienie. No i to w sumie cała mapa. Za chwilę przełączymy się, żeby zobaczyć Barona Nashora, bowiem on ma imponującą animację pojawiania się, a potem jeszcze pokażę wam bazę czerwonych, no bo ona się odrobinę różni.
Our spirits have merged.
Jeszcze może zajrzyjmy na górną linię. Bardzo ładnie to teraz wygląda.
Life speaks peace.
Kolory są pastelowe, nadal jest kolorowo, tylko tak bardziej subtelnie. Nie jest też tak mrocznie jak w Docie, jak niektórzy mówią, chociaż jest trochę tutaj ta idea widoczna, że mapa podzielona jest na dwie części i ta jedna jest bardziej zniszczona, a druga jest nieco bardziej yy, taka żywotna. To nie jest dobre słowo, ale ma żywe kolory i nie jest aż tak zdewastowana.
Send their spirits to the wild.
Riot mówi, że to przez pojawienie się Barona Nashora, oni pewnie wiedzą najlepiej. No dobra, ze wspomnianym Baronem wracamy za chwilę. Dobra, jestem, nie chciałbym się spóźnić, jest czternaście minut trzydzieści sekund, czyli za chwilę objawi nam się Baron, tylko się nie przestraszcie.
Our spirits have merged.
Czekam. Nadal czekam. czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć. Jest.
Tak, obłędna animacja, no bo i obłędny boss. Aż mnie odsunął. Tego barona możecie już znać, on się pojawił w filmiku promującym Twist of Fate i tam był właśnie widoczny w tej formie. Teraz ma wielki pasek zdrowia i można zobaczyć dokładnie, ile tego zdrowia ma, więc jeśli chcecie go ukraść przeciwnikowi, to to jest dobra okazja, żeby to zrobić. Nie będę go atakował, bo to byłoby samobójstwo, nie kupiłem żadnych przedmiotów, no ale ma też nowe ataki oczywiście i też gapi się na gracza, przynajmniej na tyle, na ile może, swoimi trzema głowami.
Crush any barrier.
Imponujący. I tak wygląda nowe Summoner's Rift. Jeszcze teraz rzut oka na bazę czerwonych i będziemy mieli właściwie mapę z głowy.
Power without bounds.
Tak jak mówiłem, nie wiadomo jeszcze, kiedy pojawi się na głównym serwerze. Na razie jest na serwerze testowym P B E. Jeśli macie dostęp do niego, możecie sobie pograć właśnie w grach stworzonych samodzielnie albo po prostu z innymi, bowiem można w nią grać w normalne mecze.
Still,
Riot chce zrobić długie testy i zebrać jak najwięcej info o błędach, żeby móc yy, korzystać z doświadczenia graczy.
gaze upon us in awe.
Właściwie to chyba nawet nie będę musiał przeładowywać gry, bo myślałem, żeby po prostu zacząć po stronie czerwonych. No ale w sumie wystarczy, że wejdziemy sobie do tej bazy i ja spróbuję nie zginąć.
Cleanse break my heart. Wind and fire.
Możecie przy okazji popatrzeć, jak wyglądają ataki nowych wież. I jeszcze raz, jak one są powoli niszczone.
Send their spirits to the wild.
Jak widzicie, strona czerwona ma inne inhibitory. Przydałoby się wsparcie minionów, żebym nie zginął jednakże.
Give no ground. We do not yield.
No dobra, zniszczenie inhibitora chwilę by zajęło, więc po prostu przejdźmy sobie tędy. Jak widzicie, ich wieże też wyglądają inaczej.
Light speaks through us.
I inny jest także sklepikarz. Bardziej przypomina starego, jest w takim latającym statku. O, wąsaty mors? No coś w tym stylu. W latającym statku, zupełne przeciwieństwo tego, co jest w naszej bazie. Dziękuję za uwagę.
Slow and steady.
To jest nowy Summoner's Rift. Ja się nazywam Paweł Kamiński i może wyjdę stąd żywcem. Do zobaczenia na Polygamii. Cześć!